Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym, trzecim już odcinku ze scenariusza Podwójna Konfrontacja, gdzie gramy sobie w jednym zespole z naszym szanownym sojusznikiem Świerszczem, który gra jako Vittorio, a tak właściwie gra jako przystań, wykorzystując podstawowe ulepszenie jednostek, natomiast ja wykorzystuję alternatywne ulepszenie jednostek, chociaż jak na razie no słabo je wykorzystuję, ale to cii, nie czepiajcie się. E, Oczywiście zanim zaczniemy, łapka w górę, subskrypcja, komentarz, nie tylko na moim kanale, ale na kanale, na kanale Świerszcza, gdzie te, też możecie sobie wejść i też możecie właśnie zobaczyć, mm, jak gra razem ze mną tutaj. Ech, na tej samej mapie. Dobra, usuwam jak najwięcej jednostek, ponieważ no sukuby, wiecie. No sami wiecie, nie? Jakie są? No są wredne. Po prostu. Masowe przyspieszenie, może nas coś prze-, prze-, przeniesie. Otóż nie. No dobra, niech będzie. Trochę oberwę. Ech. No trochę zabolało, no. Dobra. Pięć tylko. O Boże. Będzie męczące. Teraz dlaczego strzelam wszystkie, wszystkie po kolei? No, zaraz zobaczycie. Jeszcze raz tutaj. I ty tutaj. No, trucizna, no dobra, nie zadziałała aż tak do końca. No trochę jednostek potraciłem, no ale no cóż, to było nieuniknione, tak? Trudno. Czasami trzeba coś potracić. A dobra, powiedzmy, że wliczymy to w koszta po prostu. Obrona. I teraz chcemy zobaczyć z tymi tutaj tymi byczkami. Więc tak. Przynieśmy tutaj jednostki. Co ja mogłem, no tak, mogłem sobie, mogłem sobie te jednostki przynieść najpierw, nie? Są ci lepsi? Nie. Nie, są ci słabsi. No dobra, trudno. Więc teraz tak, zabierz mi wszystkie kapłanki. Zabierz mi wszystkie gryfy. Zabierz mi tych. I teraz daj jeszcze trzy. Ja mam plan. Dobra, artefakty mamy. No czy to jest potrzebne? No ja sprzedamy to. Nie ma co tam. Dobra, tak, tak, atakujemy. Zaatakowałem dobrą bohaterką? Tak. No, teren nie jest zbyt przyjazny. Ale damy radę. Dobra, ci są cenniejsi, powiedzmy. Stawiamy się tak, no i walczymy. Dwa staki, okej, nie jest źle. Mogło być lepiej, ale dobra, nie będzie. Grupo-, grupowe przyspieszenie oczywiście na start. No i tak, defend, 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 defend. I atakujemy. Którego najpierw? No tego większego moim zdaniem. Okej, poruszył się niemal nie, niezauważenie. E, To nakłada truciznę? Działa trucizna, okej, dobra. To strzelmy w dwóch in różnych. W takim razie, żeby ta trucizna dała właśnie. Bo to jednego enta zabija tak naprawdę. Taka trucizna. Um, dobra, no defend. Chcę rzucić im jeszcze łaskę. Bufujemy jednosteczki. Ty możesz nawalić. I teraz tych ci stu sześćdziesięciu dwóch zaatakuję jeszcze w, te, w, tego, w tą szóstkę, żeby tu truciznę jeszcze nałożyć dodatkowo. Dobra, możemy tam strzelać. Tutaj trucizna, żeby była większa, bo zawsze nakłada się ta większa trucizna, tak? Więc... Yy, no więc obojętnie. No, tą inicjatywę to nie mają tak zrąbaną, że wiecie. Nie powinno być źle. Dobra, strzelamy cały czas w jednego. Jak zostanie jeden stack tylko, to wiecie, to będzie, to będzie proste.
O ile nam jednostek teraz zostanie. Nawet nie zabił. Serio. Wow, to będzie prostsze niż myślałem. Mhm. A tego nawet może przytrzymaj trochę dalej, czy nie? Czy tutaj, tutaj może podejść? A, weź tutaj wyjdź. Żeby musiał stanąć tutaj. Dobra, no ten już zabił, bo ich było sześciu, nie? Więc... Nie wiem, stań gdzieś tutaj. No ty defend. Ty defend. Strzelamy w tą dwójkę tutaj. Też tak właściwie jak ta dwójka nawet nie zabija mi. Chociaż nie, no teraz to już zabije raczej. Więc strzelamy tutaj. A nie, nawet nie trzeba było, bo przecież trucizna by go dobiła, no tak. No, nieważne. No, a wiecie, jak tutaj dwa minotaury stracę, to i tak będzie dużo. Defend, defend. No i to jest w końcu, i to jest w końcu jakaś walka, którą robię dobrze. Aha. Strzałki się skończyły. No dobra, no to defend w takim razie. Ups. Teraz pewnie zabiję jednego, no właśnie. Jeszcze ma na tyle obrażeń. A spokojnie, mam jeszcze ich dużo. No i to trucizna nawet padnie chyba już. Tak, sto sześćdziesiąt dwa. Tak, no to nawet padnie od trucizny już. Ale możemy się jeszcze rozstawić. Ty nie atakujesz. Ty możesz strzelić. No i dziękuję bardzo. No, walka z drzewcami, wiecie. Zawsze to samo, prawda? Eee. Dowodzenie. A tak? I może większe obrażenia, co? Weźmy za te większe obrażenia. No i teraz, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Możemy sobie polepszyć jednostki. Więc teraz tak, weź, daj Irynie jednostki, które chcę ulepszyć. To zostaje. To jest do ulepszenia, to też jest do ulepszenia, to nie. Okej, dobra. Teraz ty tutaj, Irino, idziesz. Ulepszasz mi jednostki. Miałem brać to trzecie ulepszenie zawsze, więc po prostu nawet się nie zastanawiam. O panie, co to jest? <laughs> Co to, co to była za morda tam? Co to są za jednostki w ogóle? Patrzcie na to. Czarny szpon. Nieograniczony kontratak, żywe stworzenie. Odporność na oślepienie, duża istota, latanie, szał bojowy, roztrącenie. Okej, no ci po prostu taki zwykły gryf po prostu trzecie, trzeciego, taki ten, ale ma inny ten model. Matriarchini. Okej, ma na dwadzieścia, rzucający czar. Ciekawe, jakie czary rzuca. To się dowiemy. Może, mam nadzieję. Hmm, czy chcemy coś tutaj walczyć? No można by tych cyklopów niby rozbić, ale no kilka. Tu była grupa, nie? Kilka. pięć, dziewięć. Morale i szczęście plus dwa. Uuu. No. Kurczę, jakby był dobry... Tej, to spróbujemy, dobra? Spróbujemy. To, to jakby wiem, że to jest, to jest bardzo ryzykowne, ale spróbujemy. Najwyżej potracę jednostki, ale... Chcę to... Dobra, jakby uznam, że to są moje surowce po prostu, <laughs> bo tak je zostawił tutaj. Eee... Oj, coś jeszcze mogę zbudować? Fajnie by było. Eee, magazyn zasobów nie. Eee, a, ten kapitał miałem zbierać, nie? Ja tak cały czas zbieram i cały czas nie mogę zbierać, widzę, bo <laughs> przed chwilą sobie jednostki polepszałem. Pewnie dlatego. Ale teraz będę miał już tyle? Nie, nie będę miał. Świetnie. Jakie jest złoto? Tu jest złoto. Dobra, to, tego, to musimy w takim razie te cyklopy teraz rozbić. Mam many wystarczająco? Tak, na jedno przyspieszenie wystarczy. Jeszcze łaska się dorzuci, ewentualnie jakiś inny czar. Inny czar. Znaczy ogólnie to... <clears throat> Um, nie, spoko, z cyklopami pójdzie spoko, bo one atakują cztery pola obok siebie, to, to mogę ich blokować tak samo jak enty. Tylko mają większą inicjatywę pewnie, no ale jest ich mniej. A H P mają chyba porównywalnie? Nie, mają więcej chyba niż enty. Tym bardziej są ulepszone, ale no... Hmm. Fajnie by było, nie? To jest mocny artefakt jednak. Spróbujemy. Trudno. Najwyżej się przejadę na tym. Dobra, tutaj. O, to jakiś bohater jest. O, o, o. Ale niski. E, to dobra. Jak to jest cała twoja armia, to wywalone. No także zobaczcie, jeżeli na przykład będzie taka sytuacja, że Świerszczu będzie walczył właśnie z takimi, z jakimś wrogim bohaterem od nieumarłych, to wtedy macie jeszcze dodatkowy, dodatkowy ten, e, taką zachętę do tego, dodatkowy argument, żeby zobaczyć jeszcze jego serię, znaczy te jego odcinki e, z tej, z tej mapy, z tego względu, że zobaczycie sobie wtedy jednostki nieumarłych, bo ja to pewnie nie, ale, ale no on, o, u niego pewnie zobaczycie właśnie te jednostki nieumarłych. Bardziej jak go, jak go teraz atakuje. A teraz tutaj widzę, że macie też, tu jest jeszcze niebia, niebianin. I to może, może w takim razie, no gdzie są te jednostki? Halo, tutaj? Czyli wchodziło na to, że Archanioł, że Archanioł jest podstawową jednostką, a ulepszeniem jest Living Saint, żywy święty, czy jakkolwiek to, to chcecie tłumaczyć. Ja to przetłumaczę dosłownie. Yy, I jeszcze, no gdzie ta jednostka była? Halo? Tutaj, tutaj gdzieś chyba, nie? O, tutaj. I ten niebianin. No, nie, niebianin też wygląda raczej, jakby był ulepszeniem yy, tego Archanioła. Ciekawe. Very, very interesting. Świerszczu walczy z czymś? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Mam nadzieję, że nie musi walczyć z ekonomią. To by było smutne. A to jest wolumen magii, magii światła. No tak, no czyli tak. Tutaj mamy światło, tutaj mamy mrok, tutaj mamy zniszczenie. No to tutaj będzie przywołanie, nie gdzie na, na tym cypelku. Ale ciekawe jest to, że <laughs> celem jest zdobycie tej, tej, tej książki. Dziwne to jest. No bo można tą mapę bardzo szybko wygrać i jakby... <laughs> No, dosłownie w poprzednim odcinku można było to dokończyć. Dlatego, że chcemy jeszcze trochę pograć, nie jeszcze trochę potem. To może następnym razem, jak będzie tura świersza, to mu napiszę właśnie o tym, że w sumie to celem jest zdobycie woluminu magii mroku, więc w sumie możemy to wygrać już tak z rzutu po prostu. Dosłownie w każdym momencie. No i też trzeba uważać, no bo jeżeli wróg zdobędzie tą książkę, no to wiecie, przegrywanko, nie? Ale co tutaj pogram trochę, sobie pochodzę jeszcze. Dlaczego by nie? Te jednostki trzeba trochę poznać, po, pooglądać trochę. No teraz sobie zawalczyłem może z tymi, tymi. A te kapłanki, one nie ten? Te matriarchinie właściwie, czy patriarchinie, już nie pamiętam. One jakoś tam się nazywały. To one może jakieś czary mają, może jakieś ofensywne, a może strzelają. I jakby strzelały, to było piękne. To było cudowne. Jakby jeszcze mogły strzelać. Ale trutka, to, to, to. Minotaury trochę poblokują. No to znowu bez gryfu będziemy grać, no bo co no.
W tej bitwie. A to jest dużo expa, nie? W sensie, no wiecie, za cyklopy coś wleci. Dwie skrzynki. Korona, złoto, więc kapitol od razu zbudujemy. Zobaczcie. Masakra. I będę wtedy pięć tysięcy przychodu dziennie. Po cztery z kapitolu i jeden z kopalni złota tutaj. O. Nie, spoko idzie. W sensie jakby oczyściłem sobie tą wyspę. Jestem bardzo dumny z siebie. Jestem bardzo dumny, aczkolwiek no... Świerszczu też ma tutaj bardzo dobrze, bo on właśnie tutaj zwiedza, prawda, tą, tą wyspę środkową. Czaszka Markala w ogóle jest, wow. To nie umarły, super. Plus pięć do wiedzy i siły czarów, ale minus dwa do morali. Biorąc pod uwagę, że nie umarli nie mają morali. O, właśnie. Widzę, że walczy z nimi. I widzę, że ta walka będzie musiała potrwać. Dobra, wiecie co, temat to wytnę w takim razie. Bo to nie ma co, żebyśmy tutaj stali po prostu i, i, i żebyście mnie słuchali tak bez sensu jak sobie pitole. Więc jak skończę tą walkę, to wtedy wrócimy. Okej. Świerszczu uporał się tutaj, widzę, z tymi mrocznymi rycerzami. Jeszcze w ogóle po drodze nam yy, <laughs> zerwało połączenie, więc tak naprawdę trochę dłużej to trwało. Ale spoko. Akurat, <laughs> akurat tak się złożyło, że jak zatrzymałem, zatrzymałem nagrywanie, to wywaliło nam yy, połączenie, więc no wiecie, takie szczęście w nieszczęściu. <laughs> Szkoda, że nam wywaliło połączenie, ale z drugiej strony dobrze, że akurat jak yy, zatrzymałem nagrywanie. Chociaż nie ma to większego znaczenia, ale to ci. Dobra, i teraz tak. Mm, no, można by z nich skorzystać teoretycznie, z tych czarnych szponów. W ogóle mogę ich zobaczyć? O kurczę. No fajne, fajne. Jaki opis mają w ogóle? Niesamowite. No tylko, że no, no jedenaście tak średnio, nie? Więc weź ich. One strzelać nie mogą. Mogą rzucać czary. Ale jak będą miał tylko trzy minotaury, to trochę za mało. Więc no niestety musimy rozegrać tę bitwę prawdopodobnie tak samo jak było poprzednio, więc cztery po prostu bierzemy minotaury. Yy, I tyle. Dzielimy na dwa. Dzielimy na dwa. Dzielimy na dwa. Artefakciory są. No i dobra, no. Średni. Aaaa. No jak już tu jestem. Trzeba spróbować. Dobra, trudno, najwyżej umrę po prostu i śmiercią marną i tyle. No mapa jest nadal taka średnia dosyć, ale dobra, niech będzie. No i właśnie, teraz problem jest taki, że ja tu nie mogę tak stać. A to się roz, rozpierzchniemy się zaraz. W jednym staku są. O, to dobrze. Yy, tak, grupowe przyspieszenie, nawet yy, możemy ten smutek rzucić, ale to może potem. Najpierw przyspieszenko. I teraz ja nawet podszedłbym może gdzieś, yy, tu nawet powiedzmy, może go tam coś skuszę czy coś. Jakoś tutaj. Musimy się mo- mocno rozpiesznąć, bo on, on ma jednak ataki obszarowe, nie? Więc, więc wiecie. Tu może nawet podejść, może się skusi, żeby tam podejść jednak bardziej. Po prostu podszedł do przodu, spoko. I teraz tak, tutaj, pyk. Strzelamy. Trucizna za sto sześćdziesiąt dwa. E, czy to go zabija? No nie do końca. E, dobra, no niech będzie. Mm, łaska. No zwiększy ten, tą inicjatywę i atak. Już nie wiem, czy to atak zwiększa, no ale dobra, nieważne. I teraz jak stanę tutaj, to teoretycznie on musi zaatakować któregoś z tych minotaurów, no i nie może zabić dwóch jednocześnie, więc spoko. E, defend. Defend. Tutaj strzelanko. Jak, jak jeszcze mogę przyciągać, ale no nie wiem po co. Po nic, tak naprawdę. Dobra, pyk. Teraz jeden ginie znowu. No chyba damy radę.
No dobra, mam jeszcze jedną turę tarczy, więc... Potem nawet można by było się tu dwóch ustawić. Ten jakby na przykład, żeby ten, tego nie było, no i wtedy i tak musiałby naokoło iść, nie? Więc spoko. Więc nawet jakby jeszcze dwie tury trzeba było, no to spoko. Ale no, przyfarciło mi się, bo jest w jednym staku, nie? Jakby było w dwóch, to by był problem. Albo w trzech to już w ogóle. Bo też sporo ich było, nie? Ile? Siedem? No, sporo, sporo. Dobra. No, dobij go to oszczędzisz Minotaura. No właśnie. No i super. I udało się. Bomba. <laughs> Jeden Minotaur tylko. No i widzicie, da się, da się. Yy, to do końca. A, no właśnie, też yy, tutaj się już zapytałem, jak to robimy z tym woluminem Magii, Magii Mroku i z tym kończeniem tej misji. Yy, I po prostu tak, że rozwiniemy zamek, pokażemy, bo chodzi o to, żeby pokazać modyfikację po prostu i, i to wszystko świetnie. Yy, I potem dopiero skończymy, tak? Więc spoko. Nie wiem, jak długo to zajmie, ale wiecie. Na pewno będzie czysta przyjemność. Nawigacja. I wiecie co? <laughs> To nie jest taki głupi pomysł. <laughs> Chociaż nie, no dobra. Nie kombinujmy już. Lepsze, do, lepsze dowodzenie. Dowodzenie? Mm, kontratak. Nie, dowodzenie. Lepsze. No nie no, z tymi to już się nie będę bił. Teraz może wyjdziemy sobie na, na ten, na morze. No bo tak, tu już jest wszystko w sumie zdobyte. Można by się to pokonać tutaj. No w sumie czemu nie? No i potem, nie wiem, przebijać się po prostu do świerszcza tutaj. Więc faktycznie, ja, ja bym się tro, trochę cofnął teraz tutaj. Poczyścił takie te inne, inne miejsca. Manę bym sobie zregenerował w międzyczasie jeszcze. Te jednostki można by oddać, ale to się za chwilę będziemy jeszcze stykać tutaj gdzieś pewnie. Więc tak, idziesz zbierać te surowce. Ty, no, ty, ty, ty w sumie też. Z tego co widać. Dobra. Coś mogę zbudować? No muszę coś zbudować. Kapitol i teraz, no możemy ten zamek zbudować. Ołtarz światła? No chyba, że ołtarz światła, słuchajcie. No słuchajcie, no może. Może. Mm, mm, mm. Ołtarz światła? Mm. No chyba ołtarz światła sobie zbudujemy normalnie. Bo mogę, nie? Teraz dostanę pięć, tak? pięć i potem kolejne pięć i ostatniego dnia tygodnia sobie zbuduję yy, archanioły. No, to jest dobry pomysł. Ty, tak, mamy archanioły, mamy tych kawalerzystów. Mamy kawalerzystów jakiś? Ej, ja nie zbudowałem kawalerzystów. <gasps> Eee, dobra, wywalone. Chyba, żeby... Nie, już nie zdążę. Hmm. Bo brakuje mi tak, brakuje mi krzyżowców, ale to oni mi są niepotrzebni. Możemy mieć... Jeszcze kawalerzystów mi brakuje i z aniołów chyba, nie? Chyba tak. Tych, tych, tych trzech budynków jeszcze nie zbudowałem do, do jednostek. No bo ulepszanie jednostek to tam na razie mnie to za bardzo nie interesuje, no bo fort na wzgórzu. Chociaż no w sumie to archanioły ulepszać na forcie na wzgórzu to tak trochę... Trochę to takie, wiecie. Drogie. Ale no cóż. Będziemy próbować. No i wtedy chcę to wszystko pobudować. O, to jakoś tak trochę ten tego... Jeszcze Gildię Magów trzeba zbudować, nie? Ale w sumie to jak nie muszę budować ulepszeń, w sensie nie muszę ulepsza- budować ulepszonych budynków do jednostek, no to mogę sobie pozwolić na Gildię Magów jak najbardziej, nie? A ciekawe, czy tutaj Świerszczu też ma gdzieś fort na wzgórzu? Pewnie tak. Bo te, te wyspy są jednak dość symetryczne. W sensie symetryczne, no jakby podobne.
Więc spoko. No, ale widzę właśnie, że Świerszczu tak trochę olał tą, tą, tą główną wyspę i po prostu poleciał na tą, na tą tutaj środkową. To jest też pewnie dobrym pomysłem, bo tutaj są na pewno większe skarby, nie? Więc jeżeli mm, był pewien, że sobie poradzi z tymi stakami tutaj, które są na środku, to jak najbardziej, nie? Może gdybym ja wiedział, że tutaj też są takie staki, z którymi mogę walczyć, a są takie w ogóle, czy poczekajcie. Średni, niski, niski, no w miarę, w miarę. Tylko wiecie, no to wtedy jest problem z uzupełnianiem wojsk, nie? Chyba. Bo tutaj musiałbym wejść, no to jest kawałek, nie? Żeby tutaj, tutaj sobie wypłynąć na statek po prostu i potem tutaj siup, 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 siup i tutaj. No chyba, że z nawigacją, no ale nawigacji nie mamy. I uznajemy, że nie, ma, nie, nie będziemy jej mieć. Dobra, no widzę, że nie, nie walczy chyba z nikim, nie? Nie, tu jest jeden bohater, tu stoi ten. Więc spoko. Jaki mamy czas? Czas mamy dobry. No to super. Nie, spoko. Takie relaksacyjne bym powiedział. Bardzo relaksacyjne. I jakby tutaj mogę też po prostu sobie pograć tak jak ja lubię, czyli po prostu poczyścić wszystko, tak? No bo wiecie, tutaj sobie wszystko czyszczę, nie? Te smoki sobie potem poczyścimy, ale najpierw sobie pójdę jeszcze tutaj. Yy, te staki tutaj pokonam sobie. Zdobędziemy trochę expa, zobaczcie. Jakąś umiejętność, to już tam nieważne jaką. Artefakt, jakiś czar drugiego poziomu. Do zamku się może wracać nie będę, tylko dostarczę wojsko. Potem się tutaj wrócę, ulepszę sobie jednostki i potem się przejdziemy na wyspę po prostu <laughs> Świerszcza. Tak to zrobimy chyba. Tak to chyba zrobimy. Się muzyczka skończyła. A ciekawe, co tam robi. Tu, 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 tu. Oho, dobra, tutaj mamy jakieś, jakieś akcje podejmowane. Co my tu mamy? E, tutaj są... To są te kapłanki chyba, nie? Ta pierwsza jednostka, te trzydzieści siedem. Tak, chyba tak. Potem są ci zbrojni i potem kusznicy, chłopi, tam są, potem jeszcze są gryfy. O, spoko, dobra. Lecimy, no po śniegu, jak widzicie, no tak średnio raczej bym powiedział. No ale dobra. Tutaj, teraz lecimy tutaj. Za chwilę to jeszcze przyjdzie Mewę, więc spoko. Tutaj nic do zebrania już nie ma. Tak właściwie to wszystko zebrałem, co już, co już miałem, więc e, z racji, że właśnie Świerszczu wyszedł z tej strony, to ja sobie, ja sobie będę na ten statek. Tak się wymienimy. I po prostu pójdę na, na górę szukać gdzieś tam jakichś dziwnych rzeczy. To co, czekamy chyba, nie? Czy nie? Na te archanioły. Tych jednostek tak trochę bite tutaj, no ale dobra. No bo można by... Arenę walk. No właśnie teraz albo kawalerzystów, albo anioły. Ale na anioły pójdziemy, no co no. No i ten zamek sobie oleję. Przecież można by... Nie, dobra, nie mogę. Nie mogę. I, i kawalerzystów i zamku nie, nie, nie ma na te drewna. Ale kamień mam. Dobra, to ołtarz światła. Jutro. Dam radę? Dam radę. Nawet mogę sobie zbudować yy, gildię magów chyba, nie? Mogę? pięć tysięcy? Mogę. Dawaj gildię magów. Pokażę, jakie masz zaklęcia. Ciekawe. Regeneracja, tak naprawdę tylko. No dobra. Chociaż regeneracja tak naprawdę nie jest aż taka głupia, bo przypominam, że regeneracja, jak ma się dość zaawansowaną magię światła, to Co robi? Co to robi wtedy? To robi wtedy tyle, że regeneruje dość sporą, dość spory procent maksymalnego, maksymalnej wartości zdrowia, więc na przykład rzucenie tego na takie archanioły bardzo dobrze się sprawdza, nie? Bo wiecie, tak by, bo to leczy procentowo, czyli nieważne, czy rzuca to na chłopka, czy rzuca to na archanioła, to codziennie, znaczy co, co turę ta jednostka będzie sobie wskrzeszać tam powiedzmy jedną jednostkę, nie? Już nie pamiętam, jaki to był procent dokładnie na eksperckiej magii światła. Nie wiem. Dużo. W każdym razie. Ale ogólnie efekt jest taki, że rzucenie, jak rzucicie sobie tą regenerację na jakąś swoją jednostkę, no to po prostu co turę wskrzesza się tak jedna albo dwie jednostki, nie? Tam zależy, jak tam się stawią te jednostki. Ale właśnie wskrzesza się zawsze albo jedna, albo dwie jednostki. I to nieważne, jaka to jest jednostka, tak? Czy nieważne, czy to będą chłopki, czy to będą właśnie archanioły. To się wskrzesi albo jeden, albo dwóch, nie? Zazwyczaj jeden. Po prostu. No chyba, że ten, ten, który jest aktualnie, ma dużo H P, no i wtedy się wskrzesi może ewentualnie dwóch, jak macie trochę farta, ale, ale ogólnie to wskrzesza się po prostu jeden. Ej, kurczę, ty masz tutaj... Hmm. W jednej turze to przepłynął? Nice. No jestem pod wrażeniem. Bo latarni nie, nie o tej morskiej, nie? Nie, nie, nie widzę. Nie widzę latarenki morskiej. Nigdzie zdobytej. A co to jest za budynek w ogóle tutaj? Aha. Kryjówka złodziei. No to tak średnio bym powiedział. Zwój z zaklęciem szał. Uuu! Ło, ło kurczę. Szał. Ale na jedną turę tylko, bo na zaawansowanym, a nie na ekspercie. Nie na ekspercie. No ale szał, no. Słuchajcie. To fajne rzeczy tutaj są. Te woluminy wszystkie i tak dalej. Tak naprawdę woluminy świata to by się chciało zdobyć, nie? Kilka, her kilka cherubianinów w ogóle, zobaczcie, to są. Heru cherubin. Czyli jest Archanioł, ten, ten święty, święty Walenty, czy jak on tam? I cherubin. To, to jest Archanioł. Dobra, Mewę. Mm. Mewę, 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 mewę. Mewę, mewę, mewę. Co, co, co ty miałeś zrobić tak właściwie? Miałeś iść po prostu naprzód, nie? Więc jak ty się odsuń trochę, żeby tutaj nie tracić ruchu bez, bez potrzeby. Idziemy atakować tego, nie? No to chodź. Ruchu i tak ci nie wystarczy, no bo śnieg. Dobrze, mam logistykę, bo... Um, weź tak może. I tak. Tak samo możemy zawalczyć. To są rzeczy ważne i ważniejsze. No, ale zobaczcie, morale pięć, szczęście dwa, no to już fajnie wygląda. I w ogóle to tutaj, więc jakby pod względem ta tych talentów tutaj świetnie wyszło. No pod względem zdolności, no to wiecie, no poziomu nie mamy zbyt, zbyt, zbyt dużego, więc nie ma co się tutaj ten... Eee, albo nawet zrób tak. Chyba sobie zaraz pójdę stąd. Tak naprawdę to nie muszę tutaj stać w ogóle. Powinienem sobie iść. No i co, ja miałem taki plan, żeby ten wiatrak i tą... I tamto też zdobywać sobie to co tydzień, no i tak mi to średnio wyszło raczej. O, o, Jezu, o, o, aha, no to śmiesznie, no to śmiesznie w takim razie.
Wow, są dobre artefakty. Mega mocne. I co? Anioły, nie? No, to jest ten podstawowy jednak. A, wiecie co? A, mamy Archanioła. Niech, niech zobaczy, niech zobaczy sąsiad, że się dorobiłem. Zobacz. Niech zobaczy, że mam Archanioła już. <laughs> Niech go dupa zapiecze. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. O, na, na pewno mu idzie dużo lepiej, jeżeli chodzi o rozbudowę zamku niż mi. Więc jakby... <laughs> O, ale musiałem tego Archanioła wyszkolić. Musiałem. Żeby pokazać, że się powodzi. Zobacz, kurwa. Rutger, okej. Takie, takie. Takie, taki. No dobra, dwa poziomy wyżej. Ale te dwa poziomy wyżej to jest tylko dlatego, że tutaj były te kapłanki, które dawały jakieś horrendalne ilości expa, biorąc pod uwagę, że są tak słabe. I w ogóle przecież widzieliście, że pokazywało mi bardzo dużo, bardzo duże zagrożenie, tak? Więc mimo tego, że tamtych kapłanek było no niedużo, bardzo łatwo było je pokonać, to i tak pokazywało mi, że tam zagrożenie jest wyzwaniem, nie? Nawet wysoki potem. I w sumie wiecie co? Ja tą Elaine, to ja nie pójdę do góry, bo tam może być jakiś bohater. Ja pójdę tym porta-, tym tutaj, tutaj wirem. I tych wirów ile jest tak naprawdę? Tutaj jest wir. Tu jest wyjście z wiru, chyba gdzieś też było, czy nie? Tu, o tu właśnie. I tutaj bym sobie wyszedł tym wirem, albo gdzieś tutaj jak pewnie jeszcze jest. I... Zresztą to bez znaczenia w takim, w takim razie. Dobra, jolo tam. Najpierw stracę te dwa artefakty, ale są super. W sensie minus dwa do morale przeciwnika i plus sześć do wiedzy. Wow. W ogóle wcześniej też widziałem, nie wiem, czy wam zwróci-, zwróciłem na to uwagę, ale Rutger, gdzie on jest tutaj, ma w ogóle dziesięć wiedzy, zobaczcie. To jest dużo. W sensie, no ma na zielono, więc musi być jakiś artefakt. Też może ma właśnie tą koronę Sarisusa. No, na przykład ja zobaczcie, że na bohaterze ma y, wiedzę cztery, nie? Tam trzy cztery, si-, siła czarów. No właśnie, ja mam dwa, o dwa większą siłę czarów, no ale tutaj wiedza zdecydowanie bryluje, nie? Ja mam, o, ja mam osiem dziesięć, a on ma cztery pięć. Tylko widzę, że ma jakiś artefakt, który mu zmniejsza obronę. Ej, był jakiś... Ej, dobra, był jakiś taki artefakt. To była taka, to, to, to była ta koronka chyba, nie? Ta korona chaosu chyba, czy coś takiego. Że plus trzy do wiedzy i minus jeden do obrony. No, to by się zgadzało. I ma siedem wiedzy wtedy. Ale to jeszcze coś musi mieć. Chociaż może nie. A może nie. Kto wie. Tak właściwie. Ech. Jak romantycznie. <laughs> Chatka wiedźmy. Mam nadzieję, że, mnie, że słyszycie mnie równie dobrze, bo ja się trochę rozsiadłem w fotelu teraz. Więc jestem, jestem trochę dalej od mik- mikrofonu, ale to nie powinien być problem chyba. Dobra, on ci walczy? Przeznaczeniem. A, stracił połączenie znowu. No dobra. Ja będziemy wczytywać. Okej, wszystko ogarnięte. Eee, był tydzień łucznika w ogóle. Jest pierwszy dzień tygodnia i jest tydzień łucznika, także super. Znaczy właśnie to kapłanek, nie? No bo wiadomo, ale... Ale no i teraz, teraz proszę, żeby nikogo tu nie było na tej drodze do Elaine, żeby bezpiecznie dotarła do zamku. To tyle proszę tylko. Jakbym miał więcej jednostek, to miałbym y, większą pewność, że tak powiem, bo... O, no, no świetnie, tak, osiem, dwadzieścia w ogóle od razu.
No to to chwilę, chwilę potrwa w takim razie. No i walka, moi drodzy, walka. No bogowie, walka. Dobra, chodź tutaj. Ale ty tu stój. A te czarne jednostki fajne to. Roztrącenie. Ja bym może zwaitował. Bo ja nie wiem, czy to... O, właśnie. Teraz mam pewność przynajmniej. Więc tak, grupowe przyspieszenie może, czy nie? Albo może nie. Może jeszcze nie. I teraz tak, jak zrobię tak, o, to mam pewność, że go zrani, tak znowu. I teraz tak, no niestety w coś będzie musiał walnąć chyba. Chyba, żeby zrobić tak. O, właśnie. Jak teraz strzelimy tutaj. Ty staniesz tutaj. No właśnie, no to do żadnej ważnej jednostki nie może podejść, tak? Może co najwyżej do tych minotaurów. No do tego to tam spoko. I teraz tak, co ty tu masz? Rzucający czar po prostu. No to jakie masz czary? Cudowna interwencja, leczenie. O panie, co to jest? No bardzo dużo leczenia. Rozumiem, wskrzesza, tak? Ale jakby... No dobra, no na razie tego nie, nie skorzystam z tego, no bo nie mamy martwych jednostek, ale no. Jeżeli to normalnie wskrzesza, to wow. Jeżeli to jest takie zwykłe wskrzeszenie. A, jeszcze gryfy, no tak, no to teraz gryfy oberwą, nie? Wspaniale! O, i to bardzo oberwą. O, za cztery. Jeszcze drugi atak. O, za cztery. O. No cóż. No to, że tak powiem, lipa. Nic tu nie mam. Te kapłanki coś jeszcze mogą ewentualnie zrobić, ale... Dobra, czekaj, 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 czekaj. Sprawdzimy tę interwencję, no bo może akurat. I co, możesz coś wskrzesić? Coś? O! Tak. Aha. No to <laughs> słuchajcie, no. Mamy Archanioły w drużynie w takim razie w tym momencie. Czy to jest po prostu wskrzeszenie? Ale za sześć tysięcy obrażeń! Jest! Wow. To nieźle. To dużo ogółem. Ogółem całe te. Chociaż nie wiem, czy powinienem... Właśnie powinienem chyba raczej wziąć już złoto. Weźmy złoto. Poziom zdobyłem. Mam poziom piętnasty. Spoko. Fajnie. Tu sobie weźmiemy jeszcze jakąś umiejętność z tego. Tu sobie podejdź. No i ty tak no za wiele nie zrobisz, nie? Ogółem. Chyba surowce tutaj pozbierasz jeszcze, ale no... No dobra. Weź tu podejdź. Teraz pytanie, czy ty tu będziesz mogła podejść? Będziesz mogła, okej. No to sobie zdobędziemy to jeszcze. Tylko najpierw jeszcze do tej chatki wiedźmy trzeba podejść, to też ważne. E, można zamek zbudować? Na razie może nie. Czy tak? Tak czy nie? A, zbudujmy go. Miejmy to z głowy i teraz się zajmiemy ewentualnie tym. E, Gildią Magów. Mamy drewna dwa, dobra. Dlaczego jak ktoś zaatakuje Elaine, no to ona jeszcze może uciec, nie? Ale no, z jednym, jedy, z jednym kusznikiem to tak średnio, ale no zobaczymy. No panie, było mieć te artefakty, nie? No kurczę, no. Plus sześć do wiedzy, minus dwa do morali przeciwnika. Ludzie, przecież to jest... To jest masakra.
Ale dobra. Nie, spokojnie idzie. W sensie wszystko fajnie, tylko <laughs> szkoda, że tyle na tą turę muszę czekać. Jakby, jak, bo wtedy jeszcze jak mieliśmy te jedno, jednoczesne tury, to było spoko, nie? No niestety, jak już się spotkaliśmy z wrogiem, no to już tych jednoczesnych tur nie ma, niestety. Niestety. Ale trudno. Dobra, czyli teraz tak, plan jest taki, że zdobywamy tę chatkę wiedźmę, idziemy rozwalić tę liszę. Potem Iriną pod, podnosimy te artefakty, to złoto, te surowce. Patrzymy, jakie to jest zaklęcie, bo możliwe, że żadne przydatne. Oho! Świerszcz chyba walczy z Osirem. A tak właściwie to Osir zaatakował bohatera Świerszcza. Czyli Rutgera. Ale pewnie ucieknie, więc spoko. No mogłem dać tej Elaine więcej tych chłopków, no żeby jednak ich tutaj... Żeby miała większą szansę na ucieczkę, a tak to kurczę, no teraz jest... Życie na krawędzi, moi drodzy, życie na krawędzi. No bo ja tu muszę teraz przejść, prawda? Kawałek. No. I nie wiem, czy tam nie będzie żadnych wrogich bohaterów. Pewnie będą. A ci wrodzy bohaterowie, którzy tutaj są? Niski, okej. I tu niski. Eee, to wiecie. Nawet gdyby trzeba było teraz te boty pokonać, to je pokonamy. To trochę to potrwa, nie? No bo jednak widzicie, no te, te tury nie idą zbyt szybko, nie? Nawet jak bot robi turę, no to trochę to trwa. Teraz świerszczu. Znaczy, wiecie, dopóki nie ma żadnych bitew tak naprawdę, to idzie bardzo szybko, nie? A jak już jakaś bitwa, no to już wiecie. Nawet jak ja robię bitwę, nie? No to też długo trwa. Także dobra. I wiecie co? Może zrobimy tak, że skoro teraz i tak świerszczu ma turę, to po prostu ja się z wami w tym momencie pożegnam, bo to nie ma co przedłużać. Także ja się z wami żegnam. Bo oczywiście wpadniecie na, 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 na świerszcza, na, na tą serię, na inne serie do niego. Mm, I słyszymy się w następnym odcinku. A cześć, wszystko i na razie.